Dzień dobry, dzisiaj witam Was Michalinka. Witamy w nowym vlogmasie, w drugim. Ja dzień zaczęłam od y, kawki. Tutaj mam moją kawkę. Y, oglądam filmik i wyjęłam naczynia ze zmywarki. Muszę dokończyć jeszcze blaty w kuchni. <clears throat> Tylko czekam, aż y, ostudzi się y, kuchenka, żeby też ją umyć i zaraz zabieram się za pranie, ściąganie i tak dalej, więc trochę od rana takich obowiązków, tak, z tą młodą damą, wszystko schodzi dłużej, co to za poza, ale dajemy radę, także zaczynamy ten dzień. O! No, zaczynamy ten dzień. Zapraszam do oglądania. Hej, witam się już ja, właśnie się pomalowałam, zrobiłam sobie kitkę, lekko zakręciłam końcówki. Michalinka się właśnie obudziła z drzemki, także lecę po nią, zrobię jej y, kaszkę, y, także sobie zje. Y, I zacznę trochę ogarniać w mieszkaniu, odkurzę, wytrzę kurze i tak dalej, więc takie mm, codzienne pierdołki. Y, a później y, będę musiała wybrać się do miasta, bo w sobotę idziemy na urodziny y, i muszę załatwić jeszcze jedną rzecz y, związaną właśnie z prezentem urodzinowym. Więc nie wiem jeszcze, czy wybiorę się z Michaliną spacerem, czy podskoczę na szybko sama. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno Wam też nagram. Obiad na dzisiaj mam, bo zostało z wczoraj, także tylko się podgrzeję, więc obiadem nie muszę kombinować. Jak już będę w mieście, to bym kupiła Michalinie jakieś warzywka i zrobię jej coś do jedzenia, żebym też miała do końca tygodnia. No więc tak na razie dzisiaj dzień. Nie wiem w sumie, czy jakieś już będę rozkładać ozdoby dzisiaj. Zobaczę, trzeba przynieść je z piwnicy. Muszę przejrzeć, co mam, co nie i tak dalej, co brakuje. Ewentualnie coś dokupić. No i tak powolutku, powolutku będziemy wkraczać w ten świąteczny klimat. <laughs> Ale na razie obowiązki. E, więc tak będzie mijać dzień. Dzisiaj też bym chciała umyć pędzle, bo już mam po prostu je w stanie tragicznym, więc może wieczorem umyję wszystkie pędzle. No i czeka mnie kupa, kupa rzeczy do prasowania. Niestety. Dobra, w łazience wystawiłam już dozownik świąteczny. Jeszcze muszę umyć umywalkę. Niestety czarne baterie się brudzą, szybko zostają ślady od wody, więc kilka razy dziennie je przecieram, ale muszę tutaj wszystko poczyścić. Ale wystawiłam, bo już w tym poprzednim się skończyło mydło, miałam dolewać, ale pomyślałam, że już Wyjmę tego reniferka, także mamy jeszcze lustro, trzeba umyć. Wszystko zaraz sobie tutaj poczyszczę. No i taki mały akcent <laughs> już mamy, także jest reniferek. On jest z Action, kosztował dziesięć złotych, niecałe. A ty już wyspana jesteś? Ile spałaś? Tak. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Kiedy ci te zęby wyjdą? Kiedy, kiedy, kiedy? No właśnie, cztery zęby naraz rosną. Szok po prostu. Już myślę, że jedynka i dwójka po lewej stronie to już chyba niedługo, co? No. Dada. Tak, dada. Coś jeszcze powiesz, czy nie? Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. Dzisiaj taka cała beżowa jesteś, masz kocyk, poprzytulaj się. U nas etap małych łapek na lustrach już rozpoczęty. Wszędzie są, gdzie tylko się da, od tej małej damy. Także ja codziennie po prostu latam i czyszczę lustro. Idziemy na spacerek, wyszłyśmy dopiero z domu. Michalinka ma porę drzemki, więc zaraz pewnie zaśnie. Wejdę do warzywniaka po drodze i załatwić tą sprawę z prezentem. Wróciłam do domu i w mieście weszłam do Lumpeksu i słuchajcie, zobaczcie, jaką kurtkę znalazłam dla Michalinki. Ona na żywo jest bardziej, e, bardziej różowa. E, jest to taka kurteczka e, na wiosnę, myślę, ale z dosyć ciepłym środkiem z Benettonu, więc no po prostu szał, w ogóle nie zniszczona, zapinana na guziczki, takie kieszenie z falbanką. No jest naprawdę śliczna, fajna, tutaj ocieplana. Jest niby na dziewięć dwanaście miesięcy, ale no myślę właśnie, że gdzieś tam w okolicy marca spokojnie będzie mogła ją nosić, także wrzucam do prania. No naprawdę w ogóle nie jest zniszczona. Tutaj na kapturze ma jeszcze taki ściągacz fajny, więc yy, będzie jak znalazł. Super naprawdę zdobycz. Ostatnio w Lumpeksie fajne kurtki znajduję. To już jest druga, jaką, jaką jej yy, znalazłam. I małe zakupy y, warzywne, owocowo-warzywne. Mamy mandarynki, y, pietruszkę, brokuła i łoszczyznę, jakąś jutro zupkę wykminię. Y, coś dla Michaliny, coś dla nas będzie. Y, I zapach świąt, ale Kurczę, nie wiem, czy ładne te mandarynki, takie miękkie strasznie. No, zobaczymy. Odgrzewam obiadek. Dobrze jest robić obiad na dwa dni, to się chociaż w jeden dzień nie trzeba męczyć i jest gotowe. Można sobie w każdej chwili odgrzać. Tylko wzięłam trochę za małą patelnię, ale jakoś dam radę. Już nie przekładałam, żeby nie brudzić. Tak jest <laughs> za każdym razem, jak Michalinkę kładę. Zostaw, zostaw, skarpetka ci. O. Ale już jest postęp, bo jej nie liżę po buzi, także jest ok. No, Abi chce się bawić, się tu zaczepia, przytula. Dobry piesek. Słuchajcie, postanowiłam ubrać te dwie poduszki i byłam przekonana, że gdzieś jeszcze mamy świąteczne poszewki, ale nie mogę ich teraz znaleźć. Nie wiem, czy gdzieś są schowane w tych workach, z których się odciąga powietrze, więc jedna została szara po środku, ale rozłożyłam też taki tutaj kocyk. Szymonowi się to na pewno nie spodoba, bo on nie lubi takich ozdób aranżacji, ale trudno, na razie niech będzie. Mi się podoba i nam to pasuje, bo tu mamy szyszki, tu mamy szyszki i tu mamy szyszki. <laughs> A jeżeli chodzi o nasz słoiczek, no to niestety gwiazdor nie wytrzymał napięcia. <laughs> Szymon go urwał przypadkowo, także trzeba będzie skleić. Ta świeczuszka jest fajna, ładnie wygląda i później jeszcze będę e, zmieniać bieżnik na ten w gwiazdki. Na razie jest taki bordowy, on mi się właśnie kojarzy już lekko ze świętami, ale jeszcze nie aż tak bardzo. A tu jest mój laptop, bo słuchajcie, ostatnio robiłam zdjęcia na roczku u koleżanki synka i w ogóle ja kiedyś interesowałam się fotografią, więc jak wieczorem odpalę, to pokażę Wam kilka zdjęć, jakie kiedyś robiłam. Teraz już nie mam czasu tak na to wszystko, ale um, Ale właśnie kiedyś robiłam zdjęcia, chodziłam na takie sesje zdjęciowe i fajnie, miło wspominam ten czas, lubię robić zdjęcia, ale niestety właśnie jest to bardzo, bardzo czasochłonne, więc no na razie niestety, niestety, ale może, może kiedyś jeszcze do tego powrócę. U nas chyba ząbkowania ciąg dalszy. Cały dzień dzisiaj było super. A teraz coś Michalinka znowu jest marudna troszkę. Wstała właśnie z drzemki. Nie dasz? Więc sobie tutaj razem siedzimy. No i trzeba przetrwać, nie? Dasz radę, Rybko? No pewnie, że dasz. No. Zaraz zrobię jej obiadek, sobie zje, tak? No, będzie lepiej. Mm. Co tu mamy? Hej, e, mamy już wieczór, siedzę sobie e, w moim zimowym wdzianku, nie świątecznym, bo różowym, ale zimowym z pomponami. E, trochę mi się chłodno zrobiło. Michalinka śpi, odpaliłam świeczki, e, no i sobie tak wieczór spędzę już na spokojnie. Mm, jutro od rana Szymon jest w domu, ma wolne, także e, będę miała czas, żeby poogarniać y, wszystko to, co y, ciężej jest mi zrobić samej albo zajmuje dłużej czasu, jak jestem sama. Więc przepraszam w ogóle za tą skrzynkę z narzędziami, <laughs> jeżeli ją widzicie, ale mieliśmy ostatnio małe remonty w mieszkaniu, wymienialiśmy prysznic i mm, jeszcze, jeszcze tutaj ślady pozostały. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vlogmasa. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zasubskrybujcie mój kanał. Będzie mi bardzo miło. I witam wszystkie nowe osoby, bo pierwszy vlogmas yy, wydaje mi się, że yy, się fajnie przyjął. <laughs> Jest według mnie dużo wyświetleń, jak na moje filmy, więc mam nadzieję, że tak też będzie z kolejnymi albo i jeszcze lepiej. I widzimy się jutro, także miłego wieczoru, w sumie nie wieczoru, bo Wy będziecie oglądać rano, ja już mam wieczór, Wy macie rano, także miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym, także buziaczki, pa pa!